Przystąpimy do przegłosowania projektu uchwały. Przypominam, że głosujemy projekt uchwały w sprawie stwierdzenia wygaśnięcia mandatu radnego. W paragrafie pierwszym, tutaj są podstawy prawne i tak dalej, i tak dalej. Uchwała numer Rada Miejska w Hrubieszowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się wygaśnięcie mandatu radnego Rady Miejskiej w Hrubieszowie pana Tadeusza Romaszko z powodu utraty prawa wybieralności. Zobowiązuje się, paragraf 2. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miejskiej do niezwłocznego przesłania niniejszej uchwały wojewodzie lubelskiemu, komisarzowi wyborczemu w Zamościu. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Rozumiem, że wszyscy mają świadomość, nad czym się głosuje. W związku z tym, kto z Państwa jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że uchwała została odrzucona jednogłośnie. Przystępujemy do punktu 18. Wolne wnioski i informacje. Zanim Państwo zabrać głos w tym punkcie, chciałem przypomnieć, że do końca kwietnia jest obowiązek złożenia oświadczeń majątkowych. Zaraz będą święta i czas szybko leci, także proszę bardzo o tym pamiętać.
Trzy oświadczenia.
Jakie trzy? Trzy oświadczenia zostały dopiero złożone. Proszę bardzo, czy w tym punkcie ktoś ma jakieś... Proszę bardzo, Pani. Dobrze rozumiem, tak? Proszę bardzo.
Tak, chciałam wolny wniosek. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zostawiłam to na koniec, chociaż można było wcześniej o tym mówić. W ostatnim tygodniu było spotkanie na osiedlu Jagiellońskim, skąd pochodzę. Tutaj chylę czoła panu przewodniczącemu, że zorganizował takie spotkanie. Głównym tematem była ustawa śmieciowa i cena wody. Ja obiecałam swoim wyborcom, że przedstawię to tutaj na forum, więc to czynię. Cóż, mieszkańcy ogólnie są bardzo niezadowoleni ceną, która została przez nas podjęta i po prostu w ich imieniu zwracam się, żeby jeszcze przemyśleć tą sytuację, analizując nawet naszych sąsiadów, gminę wiejską Hrubieszów. Proszę, żeby wziąć pod uwagę, że cena śmieci nie może być tak wysoka, jaka jest w tej chwili. Wiem, że no jest jeszcze na to czas, zawsze można to zmienić do lipca, więc przedstawiam to waszemu, że tak powiem, do wglądu. A z kolei odnośnie nieczystości i wody, no przykro mi jest bardzo, bo ludzie no nie są świadomi do końca faktu, że Rada naprawdę nie miała wpływu na wysokość ceny wody ani nieczystości płynnych. A mają pretensje do nas, że to myśmy podnieśli, że Rada taką cenę zrobiła, ustaliła. Więc w sumie no przedstawiam wam, że my jako Rada, ale czy mieliśmy wpływ?
No rada, dobrze.
Proszę.
Ja nie głosowałam, ponieważ uważam, że nie będę podejmowała decyzji w sprawie, na którą nie mam wpływu. A w tym momencie na cenę wody jako radna nie miałam wpływu. To tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ale chciałbym uzupełnić, przepraszam, no, panią radną, że to rada właśnie podjęła taką uchwałę.
Proszę bardzo.
Rada.
Tylko dobrze byłoby, żeby się pokazało, gdzie kto był za tym, a kto nie. No, na tym polega uroda. Ale rada decydowała.
No rada.
Proszę bardzo, pan Otręba.
Proszę Państwa, Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, proszę, radni i pozostali Państwo. Tutaj wystąpienie pana, czy przypomnienie pana Andrzeja Kiryczuka, że tak powiem, zainspirowało mnie do przedstawienia pewnej sprawy, która wynika z analizy oświadczeń majątkowych za poprzedni rok i wygląda to bardzo ciekawie. W oświadczeniu pan burmistrz zadeklarował, że zarobił w Urzędzie Miasta 127 172 zł. Natomiast jego zastępca 169 873 zł. Czyli o 40, zastępca ma wynagrodzenie wyższe o 40 tysięcy złotych niż burmistrz. I to jest, proszę Państwa, w porównaniu do na przykład pana Bartkowiaka, który był poprzednim zastępcą burmistrza, który zarobił rocznie 80 tysięcy, podwyżka o ponad 110%.
Nie wiem, na czym polega, że tak powiem, wyjątkowość kwalifikacji i kompetencji pana zastępcy, że pan burmistrz zdecydował się ustawić mu wynagrodzenie o 40 tysięcy wyższe niż sobie. Poza tym chciałbym zwrócić uwagę, nie wiem, mam takie pytanie. W tym oświadczeniu wynika, że pan zastępca, prowadząc poza rolniczą działalność gospodarczą, zarobił prawie 30 tysięcy złotych. Chciałbym wiedzieć, czy to nie jest sprzeczne z ustawą antykorupcyjną. Czy ktoś pełniący funkcję burmistrza, wiceburmistrza może prowadzić działalność osobiście na terenie działania swojej gminy i uzyskiwać z tego tytułu dochody.
Proszę dane.
I gdybym mógł uzyskać informację na temat tej właśnie dysproporcji wynagrodzeń, byłbym naprawdę zobowiązany. A, jeszcze jedna sprawa. Przepraszam, nim dokończę. Swojego czasu głośna była kwestia związana jakby tu powiedzieć, z pewną rozbieżnością dotyczącą oświadczenia lustracyjnego pana burmistrza. W Biuletynie Informacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej znajdują się informacje, jakoby pan burmistrz współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa. No i sprawa jakby ucichła, podobno sąd lustracyjny nie wszczął postępowania, czy prokurator w tej kwestii, natomiast myślę, ważniejsze jest to od tego, czy zachowały się dokumenty, czy nie zachowały się dokumenty, jak faktycznie wyglądała sprawa. Myślę, że radnym, mieszkańcom, wyborcom takie informacje się należą. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan Bojarka.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Pytanie natury technicznej, bo kilku mieszkańców mnie pytało, ja nie umiałem na nie odpowiedzieć. Wcześniej na tablicach ogłoszeń były wywieszane te ogłoszenia o odbyciu sesji. Jakieś 2 czy 3 miesiące już tego nie praktykujemy. Czy to jest tylko chwilowe, czy będzie później to wieszane?
Tak tak u nas
Nie ma. Ze 3 miesiące nie ma żadnego obwieszczenia o tym.
Nie ma. Tak.
Odnośnie odbycia sesji.
Pierwsze słyszę, ale jeżeli coś takiego było, no to tylko przeprosić, na razie nic nie wiem.
Tak, i też taki sygnał od moich wyborców.
Tu były wywieszone, na
Proszę bardzo, pan.
Był Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu.
Proszę o ciszę, proszę Państwa.
Na ostatniej komisji zabrałem głos na temat Miejskiej Służby Drogowej. No i niestety wróciło to do mnie rykoszetem, jakobym ja był za likwidacją Miejskiej Służby Drogowej. Więc z tego miejsca mówię, że jest to nieprawda, nie taka była moja intencja. Natomiast po prostu chciałem zwrócić uwagę na to, że Miejska Służba Drogowa jest niedoinwestowana i rzeczowo, i finansowo, że po prostu ma bardzo, bardzo, że tak powiem, awaryjny tabor i stan osobowy taki, jaki był, natomiast zwiększono jej liczbę zadań. I po prostu użyłem takiego sformułowania, że albo w lewo, albo w prawo, czy albo inwestujemy w tą służbę drogową, albo no może wolny rynek i tak dalej. Natomiast absolutnie nie jest moją intencją. Ja uważam, że Miejska Służba Drogowa dosyć dobrze się wpisała w ten system usług, jaki świadczy. Po prostu jako klub, chciałem przypomnieć, że jako klub złożyliśmy do ustawy budżetowej taki projekt dofinansowania Miejskiej Służby Drogowej, tak po prostu w środki transportowe, konkretnie jeden tam środek transportowy, i proponowaliśmy pieniądze na zatrudnienie stażystów. To złożyliśmy na komisji, nie weszło to jako autopoprawki pana burmistrza, po czym zrezygnowaliśmy z forsowania tego projektu, no trochę na takiej zasadzie jak ta dziura na dachu szkoły podstawowej tej numer 2, co się sama tam zakleiła. No w każdym razie intencje takie mieliśmy i no, uważam, że no, Miejska Służba Drogowa no, ma rację bytu, dopóki coś się nie zmieni na, że tak powiem, na rynku tych usług tego typu, które świadczy. Natomiast moją intencją było, żeby nie stać okraki na ogrodzeniu, czyli albo inwestujemy, tak jak to robi na przykład Zarząd Dróg Powiatowych, że co roku tam kupuje jakiś sprzęt, oczywiście nie naraz, no, albo w tej chwili to po prostu to przypomina taką pełzającą likwidację Miejskiej Służby Drogowej. Nie mają sprzętu, nie mają ludzi, mają zadania, a potem się powie, że no nie dajecie sobie rady, no to trzeba po prostu jakoś to inaczej rozwiązać.
Proszę bardzo, pan radny Szulek.
Ja, ponieważ pan kolega radny Bojarczyk o ogłoszeniach wspomniał, to ja się też zapytam, przypomniało mi się, bo ludzie mnie pytali. Ja nie byłem zainteresowany przetargiem samochodu, ale też mam pytanie, dlaczego nie było na ogłoszeniach? Wszystkie przetargi czytam, na słupach ogłoszeniowych są, a na temat samochodu nie było. Dlaczego? Ja wiem, że zgodnie z regulaminem na internecie gdzieś to było, też nie czytałem, ale dlaczego nie było? Nie było na słupach.
Ale panie burmistrzu, no, ludzie mnie pytają, bo ja nie jestem zainteresowany, nie byłem samochodem kupnem, ale byli ludzie tacy, którzy ciekawi, zainteresowani, już tak to jest przeszłości. Trochę nie bardzo, no. Ale właśnie dlatego się nie zgłosił, bo nie było ogłoszeń, panie burmistrzu. No niech się pan nie śmieje.
Jak nie było, nie?
Na słupach były ogłoszenia?
Jak nie było ogłoszeń?
Na słupach były ogłoszenia, panie?
Na jakich? Było w internecie, było na tablicy ogłoszeniowej.
Ogłoszeniowych. W internecie. Było w gazecie? No co mnie pan zarzuca?
Nie ma takiej potrzeby.
Pan mnie zarzuca. Dlatego ja mówię, że nie ma potrzeby.
Było zgodnie z przepisami.
Dlatego ja mówię, że było zgodnie z przepisami, tylko dlatego pytam, dlaczego nie było. Wszystkie przetargi są ogłoszone na słupach ogłoszeniowych, a tego nie było. Dlatego stąd moje pytanie takie. No nie wiem, czy źle pytam, czy niejasno pytam. Pytam niejasno. No. Panie sekretarzu, ogłoszenia są w tygodnikach zgoda, no zgoda, tylko pytanie o to, dlaczego nie było
Zgodnie z przepisami przetarg został przeprowadzony.
Proszę o ciszę, proszę państwa.
ogłoszeń. Dziękuję.
Proszę bardzo, tu kolega radny.
Panie Przewodniczący, ja mam takie pytanie do Pana Burmistrza. Ogłoszenie jest w prasie, gdzieś chodzi o grunty rolne. Nie wiem, jakie to grunty chodzi. Czy to chodzi o łąki, czy to chodzi o jakieś grunty rolne inne. To chodzi o łąki, tak? Drugie pytanie mam przy Dębińskiej, ale tam nie ma tyle hektarów, to tam jest kilka punktów.
Tam jest 11.
Tak, tak.
Ogłoszenie.
A resztę?
A resztę to jest wygląd.
Aha, tutaj. Dobrze. Teraz następne dwa pytanie jeszcze mam takie, że zwracają się do mnie mieszkańcy. Jedni mówią, że będzie plac zabaw przy zespole szkół numer 3, drugi mówi, że nie będzie. Jaka jest?
Będzie robione w tym roku.
Będzie. Będzie jednak robione w tym roku.
Tak.
Dziękuję bardzo. I na koniec chciałem podziękować za czynienie starań, panie burmistrzu, odnośnie chodnika przy ulicy Zamojskiej, te 300 metrów.
Będzie też robione.
Już podziękowanie jest.
Też w imieniu mieszkańców chciałem podziękować za
Dziękuję też w imieniu Burmistrza.
Proszę bardzo, czy proszę bardzo, pan Smarzek.
Nie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Pan Burmistrz stwierdził, że na podstawie zarządzenia takiego i takiego, na podstawie przepisów otrzymał tą premię, która się należała. Tą jubileuszową.
Za 45 lat pracy.
Panie Burmistrzu, mam do Pana takie pytanie. Na listopadowej sesji zadałem pytanie od początku objęcia urzędu, ile Pan był na zwolnieniach, w sanatorium i tak dalej, i tak dalej. Do dzisiaj odpowiedzi nie otrzymałem i na początku 3 marca zwróciłem się z tym pytaniem na piśmie, bo według tego, co się słyszy, a być może słyszy się to fałszywie, że był Pan tak długo na zwolnieniach i w sanatoriach, że trwało to więcej niż połowa pańskiej pracy.
Więc czy uważa pan za przyzwoite wziąć tak wysoko, tak dużą sumę w porównaniu, gdzie tutaj ludzie naprawdę żyją bardzo biednie, bardzo biednie. A pan mówi, że jest zgodnie z prawem. No zgodnie z prawem ja powinien żem chodnikiem przejść, ale przez tą zimę nie mogłem. Zgodnie z prawem ja powinien żem wyjechać, wjechać na swoją posesję. Nie mogłem. To więc wie pan, nie opierajmy się wszystkiego na przepisach, to co jest panu wygodne. Tylko mówmy z ludzkiego punktu widzenia. Czy czuje się pan zadowolony i spełniony? Powie pan, Pitagoras stwierdził takie stwierdzenie, twierdził i ja się tym w życiu kieruję, że lepiej być nieszczęśliwym człowiekiem niż szczęśliwą świnią. I ja tym stwierdzeniem żyję i wolę być nieszczęśliwy, ale żyć i być w stosunku do siebie i do swego sumienia czysty. Dziękuję.
Proszę bardzo, czy ktoś jeszcze ma jakieś sprawy? Czy na temat tych tutaj różnych zgłoszonych spraw ktoś chce odpowiedzieć, czy na następnej sesji?
Ja nie będę
Proszę bardzo.
Oczywiście być może, że ktoś nie doczytał oświadczenia majątkowego. Mam takie szczęście, że moja żona jest lekarzem. Oświadczenie nie ma rozdzielności majątkowej. Jest to wspólny dochód roczny. I ta działalność, o której pan doczytał, to jest właśnie działalność mojej żony. Myślę, że tutaj jest odpowiedzią, a jest lekarzem, jest kapitanem służby więziennej, kierownikiem ambulatorium i prowadzi praktykę lekarską, więc może pan sobie resztę dopowiedzieć i nie ma rozdzielności majątkowej.
No to rozumiem, czyli to jest dotyczące pozarolniczej działalności gospodarczej, tak?
Dokładnie.
Tak, natomiast wynagrodzenie z tytułu pracy
Wspólne.
też?
Jak pan przeczyta oświadczenie, wzór oświadczenia, to pan doczyta, że to jest wspólne.
Pan ekonomię uczył i pan nie wie? Pan ekonomię uczył, pan nie wie? To jakiej ekonomii?
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
PRL-u.
To trzeba by żona tyle osiągnęła jak lepiej by było.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś sprawy?
Tej nagrody jubileuszowej, bo to nie jest nagroda za pracę w Urzędzie Miasta, tylko nagroda za 45 lat pracy, ciężkiej pracy i to zgodnie z regulaminem wzięta.
Ja na przykład jakby żona a dochody, to jest jasne.
Nie jest to jakaś nagroda za szczególne osiągnięcia, tylko za 45 lat nienagannej ciężkiej pracy.
Inni też mają tyle i o takiej sumie mogą pomarzyć.
No tak, no na pewno. Dobrze, proszę Państwa, ponieważ jest to ostatnie spotkanie przed świętami, życzę wszystkim zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy. Zamykam obrady najwyższej sesji. Dziękuję wszystkim bardzo.